Witam kolejny raz w kolejnym odcinku na kanale Muscle Power. Z tej strony Kiełtyka Maciej. Dzisiaj pokażę Wam trzy moje ulubione ćwiczenia, takie tipy, które ja stosuję na biceps. Trzy moje ulubione ćwiczenia. Jeżeli będziecie chcieli, możecie po prostu spróbować na sobie, przetestować. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, jak Wam się podobało. No i czy równie dobrze poczuliście je tak samo jak ja. Także pierwsze ćwiczenie będzie uginanie sztangielki w podporze na ławeczce. Typowo izolowane ćwiczenie ogranicza pracę barków, bujania. Sam biceps pracuje, świetnie czuć, świetnie izoluje. Zobaczcie, jak je wykonuję. Podpieramy rękę na ławeczce, opuszczamy oczywiście troszkę wolniej, można powiedzieć na 3 sekundy. Tu jest spięcie, przytrzymujemy i znowu wolny powrót. Przed dotknięciem ławeczki minimalnie, właśnie przed dotknięciem już podnosimy do góry i spinamy biceps. Wykonujemy większą liczbę powtórzeń. Jest to ćwiczenie izolowane, minimum te 12-15 ruchów. Drugie ćwiczenie, jedno z moich też ulubionych, też typowo izolowane, uginanie z drążkiem wyciągu siedząc. Fajna alternatywa dla uginania ze sztangą stojąc lub ze sztangą siedząc. Dodatkowo właśnie mamy tutaj stałe napięcie na lince, co dużo właśnie jakby mocniej angażuje tego bicepsa i no lepsza jest praca. Tutaj stosujemy progresję ciężaru. O, wiadomo, ta ostatnia seria najcięższa na te 10 ruchów. Łokcie w miejscu. Tak jak wspominałem, jest to ćwiczenie też izolowane. Polecałbym je osobom początkującym, Osobom, które mają problem gdzieś z rozwojem tych ramion, ponieważ przy tych wolnych ciężarach ze sztangą, ze sztangielkami zawsze gdzieś tą pracę mogą przejmować te silniejsze mięśnie. Tak jak na przykład jest u mnie, gdzieś te naramienne przejmowały zawsze tą pracę. Dopiero właśnie przy ćwiczeniach typowo izolowanych, jak właśnie uginanie ze sztangielką w podporze, uginania właśnie na linkach, czy to z drążkiem wyciągu, czy z pojedynczym kablem. Te ramiona zaczęły mi tam gdzieś powoli rosnąć, więc polecam właśnie te ćwiczenia takie typowo izolowane na wyciągach osobom początkującym lub tym osobom, które gdzieś tam mają problem z tym rozwojem ramion. Także spróbujcie. Kolejne ćwiczenie na biceps, też z serii tych izolowanych. Fajna alternatywa dla uginań ze sztangielkami w ławeczce skośnej. Tutaj mamy tą ławeczkę troszkę mniejszą i krótszą. Można też oczywiście dać sobie tą skośną. No i jest ruch podobny jak do uginań ze sztangielkami, tylko tutaj mówię tak, przynajmniej ja tak mam, że no tutaj lepiej czuję tą pracę bicepsów niż ze sztangielkami. No i tutaj oczywiście więcej powtórzeń, minimum 12, raczej nie schodzimy. Typowa pompka, dopompowujemy łapę maksymalnie. Zatrzymujemy na spięciu przez 2 sekundy, dobry skurcz. Rozciągamy dokładnie, technicznie ze spięciem. Mam nadzieję, że te trzy ćwiczenia, te trzy patenty pomogą Wam chociaż troszkę gdzieś te ramiona poprawić, lepiej rozwinąć. No ja u siebie zauważyłem poprawę, także piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy przyniosło Wam to rezultaty. Komentujcie, lajkujcie. Pozdrawiam. No i rośnijcie zdrowo.